Chyba już będzie koniec świata.
Jak się umawiasz z kimś, to się przygotowujesz, co masz, gotujesz, pieczesz i tak dalej. A jak kogoś spotkasz przez płot, to się po prostu zatrzymujesz.
W dzisiejszych czasach już rzadko kiedy ktoś odwiedza kogoś bez zapowiedzi.
Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście uSawickich,
W naszym podcaście dzielimy się doświadczeniem związanym z edukacją i wychowaniem. Podcast powstaje we współpracy ze szkołami MMS.
a także portalem Edukacja Można Inaczej.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać sobie o sąsiadach. Tak nam jakoś przyszło do głowy, a szczerze mówiąc chyba taka historyjka, która już wiele, wiele lat temu zapadła w nas, bardzo głęboko zapadła w nas, jak się okazuje, bo jest rzeczywiście sprzed chyba 20 lat, kiedy wędrowaliśmy sobie niedługo po przeprowadzce w góry, naszą drogą, tą daleko oddaloną od jakiegokolwiek centrum. I jak co dzień spotkaliśmy panią Ritę, naszą sąsiadkę,
Starszą panią.
starszą panią, już wówczas starszą panią, która witając się z nami serdecznie, tak po prostu od razu powiedziała: chyba już będzie koniec świata. No więc my jeszcze tacy młodzi byliśmy. <laughs> Mówimy, jak to pani Rito? A pani Rita na to odpowiedziała: chyba będzie koniec świata, ponieważ ludzie ze sobą przestali rozmawiać.
Tak, i to bardzo nas, oczywiście pani Rita to rozwinęła, opowiadała, jak to kiedyś ludzie mieli dużo pracy, ale mieli też takie sezonowe przestoje zimowe czy wczesnowiosenne. Ale nawet jak mieli dużo pracy, to po prostu wieczorami się schodzili i ze sobą rozmawiali. Albo jak szli drogą, to się zatrzymywali i ze sobą rozmawiali. O różnych rzeczach, od bardzo poważnych do niepoważnych. A teraz się nie zatrzymują, nie odwiedzają, nie rozmawiają. I dla pani Rity to był taki znak, że z tym światem dzieje się coś niesamowitego. Tak jak dla niektórych znakiem końca świata może być, nie wiem, pojawienie się jakiejś choroby, epidemii i tak dalej, to to było dla niej w tych kategoriach. I jakby my zaczęliśmy sobie wtedy rozmawiać, że w jakichś kategoriach takich właśnie ludzi, społeczności, cywilizacji, to jest coś, czym naprawdę można się zacząć martwić, ale z drugiej strony to jest coś, co jest w naszych rękach i co można szybko zmienić. I dlatego też jak rozmawialiśmy o tym naszej rozmowie, to taki sobie nawet roboczy tytuł daliśmy, nasza grupa wsparcia, ponieważ właśnie te rozmowy A szczególnie rozmowy z ludźmi, którzy są niedaleko nas, z sąsiadami, są czasami dla nas jednym z większych wsparć albo takiej higieny, przywracają nas do życia, stawiają nas na ziemi i czynią nas czasami po prostu pogodniejszymi. Prawda?
Tak, ja myślę sobie, że bo mamy wspaniałych sąsiadów teraz, gdzie mieszkamy, ale jak sięgniemy pamięcią do naszych pierwszych lat małżeństwa, czyli to już będzie ponad 30 lat temu grubo, to muszę powiedzieć, że sąsiedztwo to było jedno z takich mocniejszych jakby takich elementów naszego życia.
Tak. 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 Jak się przeprowadzaliśmy, to martwiliśmy się, że stracimy sąsiadów.
Tak, dokładnie. My mieliśmy jeszcze w Warszawie na Gąbińskiej, mieszkając na 8. piętrze w bloku, mieliśmy swoją tak zwaną ławeczkę, a to było takie miejsce, gdzie na dole przy piaskownicy po południu, kiedy tatusiowie wracali z pracy, to wszystkie my mamy, które w ciągu dnia różne rzeczy robiłyśmy, ja jeszcze studiowałam, no różne rzeczy się działy.
Tak. Tak.
My się wszyscy schodziliśmy przy tej piaskownicy na naszej ławeczce i to był jeden z takich cieplejszych i wspanialszych momentów w ciągu dnia, kiedy to życie takie sąsiedzkie nadawało w ogóle taki jakiś taki smak temu wszystkiemu, co robiliśmy.
Tak.
Potem te bardzo długie wywindowywanie się na te kolejne piętra z tymi rowerkami, z tymi wszystkimi wózkami, zabawkami i dziećmi, które było ciężko zebrać. Ale też właśnie to, co jeszcze muszę powiedzieć z tamtych czasów jeszcze właśnie warszawskich, to pamiętam, że ja jeszcze jako dziecko tam od urodzenia mieszkałam w tym bloku, to pamiętam, że jak któreś z nas, z mojego rodzeństwa, jak mieliśmy urodziny, to my z mamą wychodziliśmy pieszo na 10. piętro i z tymi zaproszeniami w ręku na urodziny schodziło się aż na parter i to bardzo ciekawe, bo zapraszaliśmy tylko kolegów i koleżanki z tej strony piaskownicy, z tamtej strony już nie było nasze podwórko, z tej było. I to nam pozostało jeszcze w tej naszej właśnie enklawie sąsiedzkiej, jak mieszkaliśmy, to już z naszymi własnymi dziećmi myśmy sobie urządzali, nie wiem, czy pamiętasz, Marcin, przy piaskownicy urodziny, Dni Dziecka, jako społeczność sąsiedzka.
Tak. Tak, ale ja chciałem podkreślić, że nie chcielibyśmy tylko zrobić takiego wspominkowego wydarzenia, jak to było tam 10 czy 20 czy 30 lat temu na podwórkach, o których się coraz więcej mówi, ma się więcej sentymentów, bo coraz większe jest grono tych, którzy to pamiętają i lubią to, doceniają.
Nie.
Ale chcę powiedzieć, że w naszym dniu codziennym teraz, w 2025 roku, dla nas nadal to jest bardzo ważny element naszego życia, naszej takiej społeczności, gdy czasami po prostu wychodzimy z psem. Z jednymi zatrzymy się, jest jeden sąsiad, coś tam robi przy deskach. Wstaniemy sobie, porozmawiamy o czymś, o pogodzie, o karmikach, o ptakach, o tym, co trzeba, co pomalowane, o kurach. A później idziemy kawałek dalej i porozmawiamy o tym, czy ten kot to mieszka u nas, czy u państwa, czy już przeszedł, czy poszedł, a co robi u was, a co dostaje u nas. A później idziemy kawałek dalej.
Bo mamy wspólnego kota.
Mam wspólnego kota, jak się <laughs> państwo to mogą domyśleć.
A później idziemy kawałek dalej i są kolejni sąsiedzi, którzy czasami jak są, bo to są tacy trochę przyjezdni, to opowiadają o brydżu, tam, jako co się dzieje, o wnukach. To są niby takie bardzo proste rozmowy i nie muszą być zawsze bardzo głębokie, ale czasami z takiego spaceru po takich rozmowach to jest dla nas takie jakby takie przepłukanie tych trosk dnia codziennego takim fajnym życiem, które też się toczy obok. Ja nie wiem, jak to określić, ale wracałem po takich rozmowach i mam wrażenie, jak po jakiejś, nie chcę używać takiego słowa terapii, ale trochę tak. Jest nam lepiej, przyjemniej, mamy lepszy stosunek do świata, jesteśmy uśmiechnięci. Rozmawialiśmy z dwoma, trzema czy czworgiem życzliwych nam ludzi. My jesteśmy życzliwi nimi. I raptem okazuje się, że ten świat, który jakiś czasami jest w kontekście jakichś trudów pracy, tego, co się dzieje w świecie, on jest tutaj taki ładnie zwyczajny, pogodny i życzliwy dla nas.
Tak i ja właściwie bym powiedziała jeszcze coś takiego, że w dzisiejszych czasach już rzadko kiedy ktoś odwiedza kogoś bez zapowiedzi. No tak jak coś wpaść tak bez zapowiedzi, kiedyś się wpadało. Teraz się nie wpada.
Ale
Ale sąsiedzi wpadają. I to jest właśnie najwspanialsze, że stukanie do drzwi, nasz kochany sąsiad też zastuka i pół godziny sobie ucinamy rozmowy.
tak.
I też tak sobie myślę, że jak sobie tak zdajemy sprawę, jakby się coś działo, jakby trzeba było pomocy, to są sąsiedzi.
I jeszcze taka rzecz, którą żyjemy w takim czasie takim wygodnym, to co to mówię, takie dostosowywania się. No nie wpadamy do kogoś, bo nie wypada, ktoś ma jakieś plany. Ale niedawno zaczęliśmy sobie cenić ludzi, którzy wpadają bez zapowiedzi. To, co mówisz. Mamy parę osób z tychże sąsiadów, bliższych czy dalszych, którzy przyjeżdżałem, to wpadłem. Jeszcze na dodatek jesteśmy wdzięczni, że oni są tak cierpliwi, wpadają, mimo że parę razy nas nie było w domu, no bo nas często nie ma w domu. I nie mówię, że to przychodzi z wiekiem, tylko że jakby żyjemy, mam wrażenie, w czasach, kiedy powinniśmy bardziej to hołubić, bo jeżeli ktoś chce do ciebie przyjść i z tobą usiąść przy herbacie i porozmawiać, a ty musisz powiedzieć stop, teraz odkładamy różne rzeczy, wstawiamy herbatę, bo przyszedł ktoś, Piotr czy ktoś, prawda, i gadamy sobie o czymś tam, powtarzamy sobie jakieś historie albo są nowe, to jest bezcenne i powinniśmy, tak jak mówimy często, że powinniśmy hołubić takie stare przyjaźnie znajomych zdecydowanie, to mam wrażenie, że powinniśmy bardzo być wrażliwym i jakby i hołubić też tych sąsiadów. Nie tylko dlatego, że dobrze być sąsiadem, żeby nikt tam nie zniszczył mi drzewka z drugiej strony, albo żeby czuć się bezpiecznie, żeby nikt mnie nie okradł, że jak ktoś zauważy coś, co się dzieje na naszym podwórku czy na naszej klatce schodowej, ale to ma taki moim zdaniem głębszy aspekt po prostu takiego poczucia się gdzieś akceptowanym, bycia, rozmawiania, ale to się nawet rozszerza na takie dalsze sąsiedztwo, typu, że są takie sklepy, na przykład Ciucholand okoliczny, prawda, przy którym zatrzymujemy się nie tylko dlatego, że są takie czy inne rzeczy w tym miejscu, tylko że możemy z tą panią, która tam jest, też zamienić parę miłych słów, czasami mniej, czasami więcej, ale to wszystko jest element, który tworzy taką Taką sieć, w której, która czasami przekazuje nam, nie wiem, takich sformułowań o przepływach energii, jakichś takich pierdu, pierdu, ale generalnie daje takiej dużo takiej energii, takiej siły daje, takiego optymizmu, żeby, a z drugiej strony jest czasami takim buforem między jakimiś rzeczami, z którymi jedziesz, myślisz o czymś tam się wydarzyło w pracy, a tu raptem porozmawiasz sobie z panią Asią, Kasią, Gabrysią i już jakiś jest taki fajny bufor.
Ale ja sobie tak myślę, wiem, że zastrzegłeś na początku, żeby to nie były wspominki, ale mimo wszystko tak sobie pomyślałam, że ta nasza też historia jeszcze czasów warszawskich i tego naszego wspaniałego naprawdę bloku też daje takie głębokie przekonanie, że tak jak się często mówi, że do wychowywania dziecka potrzebna jest cała wioska, no to można by to przełożyć, no potrzebna jest cała klatka schodowa.
Mimo wszystko.
Ja do dzisiaj pamiętam, że jak urodził się nam Janek, to akurat naprzeciwko urodziła się Agatka i my po prostu przez parę godzin dziennie miałyśmy z Dorotką drzwi otwarte i blokowane stołkami, z sąsiadką naprzeciwko, ponieważ no dzieci się bawiły, my robiłyśmy swoje, a każda z nas miała swoje jakieś różne jeszcze zadania, a było nam dużo łatwiej, bo dzieci po prostu przemieszczały się z jednego mieszkania do drugiego. Już nie wspomnę o sąsiadach naszych też wspaniałych i kochanych z 10. piętra, Eli i Waldku, którzy któregoś dnia zastukali do nas i zaprosili nasze dzieci na zabawę na zamku dmuchanym. Trochę nie mogliśmy zrozumieć, o co chodzi, bo mieli dokładnie mieszkanie naszych gabarytów dwie kondygnacje wyżej. Okazało się, że po prostu nie wiem, skądś skołowali taki dmuchany zamek, jak to na festyny różne i odpusty.
I wypełnili nim swój duży pokój.
Wypełnili nim swój duży pokój. Byliśmy tylko przerażeni, ponieważ pomiędzy nami państwo byli dość tacy wrażliwi na hałas, na wszelki hałas.
Wrażliwi na dźwięk.
I te nasze dzieci do dziś pamiętam, jak poszłam na górę i skakały po tym dmuchanym zamku na 10. piętrze w dużym pokoju. Ale to są takie momenty, w których nie tylko się wspieraliśmy za każdym razem, kiedy ktoś potrzebował pomocy, ktoś był chory, ktoś miał nogę na wyciągu, sąsiad po ukosie. Więc, ale myślę, że w tym dzisiejszym świecie, który jest tak bardzo, to o czym wspominaliśmy w naszym poprzednim podcaście, tak bardzo nastawiony też na ten rozwój technologii, tak bardzo często zamykamy się w tych domach, pracujemy zdalnie, unikamy jak możemy kontaktów z ludźmi, bo przecież nie mamy czasu i tyle rzeczy do zrobienia, że to sąsiedztwo i relacje sąsiedzkie są najprostszym sposobem na budowanie tych więzi międzyludzkich, bez których po prostu nijak w życiu się nie da.
Tak, poza tym te, szczególnie tu w takiej wersji podmiejskiej czy wiejskiej, jak u nas, To jest też takie urokliwe, że to jest takie bardzo takiej dużo życzliwości bez jakiejś takiej wielkiej organizacji, bo nie zastanawiasz się, bo jak to, co jest niespodziane, jak się umawiasz z kimś, to się przygotowujesz, co masz, gotujesz, pieczesz i tak dalej.
Tak.
A jak kogoś spotkasz przez płot, to się po prostu zatrzymujesz i sobie rozmawiasz. Albo jak do kogoś wpadniesz, to czasem nawet nie oczekujesz, no dobra, herbata, prawda? Ale nawet nie musisz tam wystawiać jakichś cudów, bo to ktoś wpadł po to, żeby zapytać, poprosić, zamienić parę słów i to ma taki fajny, taki niezobowiązujący charakter, a ma taki charakter sympatii.
Mhm.
Przyjechałem do ciebie, bo lubię z tobą rozmawiać i mi się wydaje, że tam mówimy o dzieciach, że my jako dorośli też bardzo tego potrzebujemy.
Tak.
Szczególnie, że w wypadku innych czasami zawodowych relacji, rodzinnych relacji jest coś zapisane takiego trochę imperatywu. To jest mój wujek, moja ciocia, mój dziadek, mój tata, moja mama, mój ten, mój tamten. W pracy kolega z pracy, nauczyciel, dyrektor, tam, tak, kierownik. A tutaj to jest absolutnie taka bezinteresowna, no wiadomo, tak jak niektórzy mówią, dobrze żyć z sąsiadami, ale to po prostu może się zakończyć na dzień dobry, dzień dobry.
Tak.
A to jest właśnie to coś więcej, ta rozmowa, ta chwila takiego small talku, jak ktoś teraz mówi. Ja po prostu przyznaję, że jak wychodzę z psem, to aż lubię zatrzymać się i zagadnąć, bo to jest coś takiego dobrego i miłego, który ten każdorazowe wyjście czy spacer daje.
Dużo informacji też, ile wilków zawitało w nasze zagrody.
Tak. Co z tą sarną, tak, jak z drewnem.
<laughs> Tak. Mhm. Ale też tak mi się a propos tych krótkich rozmów przypomniała taka sytuacja z ubiegłej wiosny, kiedy sobie spacerowaliśmy gdzieś tam u nas w tych naszych przysiłkach i właściwie byliśmy sami, tak pojechaliśmy sobie chwilę odpocząć i na jakiś taki spacer, ale mijaliśmy warsztat samochodowy i w tym warsztacie samochodowym stała nasza znajoma i no tak my byliśmy jakoś tak nastawieni, że idziemy właśnie sobie spacerować, więc tak machnęliśmy czy przywitaliśmy się z daleka, ale ona nas zawołała, ona tam była ze swoim samochodem. No chodźcie, no tak sobie chwilę porozmawiajmy.
Rozmawiamy.
Ona to tak, Aniela, prawda?
Tak.
Ona to tak bardzo pięknie, konkretnie nazwała.
Chodźcie, chwilę porozmawiam.
Chodźcie, chwilę porozmawiajmy. I pamiętam, że o tym potem rozmawialiśmy, że się rzadko już tak zdarza, że ktoś cię tak zawoła, chwilę porozmawiajmy.
Chodźcie, chwilę porozmawiam.
Tak, ale jeszcze jako z takich może śmiesznych anegdotek to też kojarzy mi się historyjka, czy też jakby sytuacja, którą przywiozła nasza Helenka z Islandii, na której spędziła rok szkolny. I jeszcze z czasu, gdy pierwszą część tego pobytu spędziła na samotnej farmie i któregoś razu powiedziała, że
Farmie.
No, że pojechali, czy poszli, czy spotkali się, nie wiem, z sąsiadami. A my wiedzieliśmy, że farma jest samotna, więc zapytaliśmy, jak to z sąsiadami, a gdzie ci sąsiedzi? No a ci sąsiedzi tam 45 minut samochodem, drogi samochodem.
<laughs> Tak.
I my tak, aha, okej, 45 minut drogi samochodem, najbliżsi sąsiedzi. No ale pojechaliście się spotkać z sąsiadami. I dlatego tak myślę sobie, że jak mamy tych sąsiadów w pobliżu i jest okazja do takiego zwykłego spotkania, strasznie fajne.
Tak. I to jest czasami taka zachęta, tak, żeby podnieść głowę, spotkać się spojrzeniami i zamienić ze sobą parę słów. Do tego zachęcamy i w pewnych momentach wydaje się, że to jest takie najprostsze lekarstwo na czasami takie nasze różne troski.
Tak.
Także serdecznie do tego zachęcamy, do takiej terapii, sąsiedzkiej terapii grupowej
I jak ktoś mówi z tego miejsca, pozdrawiamy naszych sąsiadów.
tych sąsiadów. Tak, dziękujemy bardzo.
<laughs> Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie kolejnego odcinka.
I zapraszamy do zostawienia komentarzy, a także podejmowania dyskusji.
Podcast powstaje we współpracy ze szkołami MMS.
A także portalem Edukacja Można Inaczej.